Stamtąd wraca mała <clears throat> Babia Góra. Słowacja chyba. Nie, Czechosłowacja, czy sorry. <clears throat> A tam byłem wczoraj. Piękna pogoda. Ale Wielickiego nie widziałem. Nie wiem, co się z nim stało. Może zakończył karierę już. No tam dosyć stromo jest. Podejście przez Peć Akademików. To jest gdzieś tam chyba. Może jeszcze pójdę na to. Zrobię tam właśnie Perć Akademików tam. Łańcuchy. Pojutrze. Zrobiłem dwie babie, to jeszcze może nową drogę zrobię. Całkowicie. I zapiszę się w historii jak Wielicki. To by było coś. Ogółem całe te.